Sponsorem odcinka jest firma DezDer, dystrybutor preparatów do dezynsekcji i deratyzacji. Link do strony i kod rabatowy minus 10% znajduje się w opisie filmu.
Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę Wam i podzielę się z Wami moimi doświadczeniami w temacie czyszczenia tarcz od zegarków. Powiem też o kilku rzeczach, na które warto zwrócić uwagę w przypadku różnych rodzajów tarcz. Same tarcze możemy podzielić na trzy rodzaje. Pierwszym z nich są tarcze ceramiczne, takie jak ta, występujące najczęściej w starych kieszonkowych zegarkach i zegarkach z tamtych lat. Cechuje je to, że wykonane są z ceramiki. Powłoka ta jest odporna na brud i przeważnie nawet jak są brudne od rdzy, bardzo łatwo jest je wyczyścić. Można to bez problemu robić patyczkami z bawełny albo specjalnymi czyścikami oraz wodą na przykład z mydłem albo ludwikiem. Ze spokojem można to szorować i czyścić. W przypadku napisu zwróciłbym najpierw uwagę delikatnie, czy nic się nie dzieje, aczkolwiek takie tarcze są stosunkowo odporne i nawet jeżeli jest mocno zabrudzona, to nie ma się czym martwić, bo można to ze spokojem wyczyścić. Drugim rodzajem tarcz są tarcze, na których mamy swojego rodzaju wzór naniesiony. Nie jestem w stanie do końca stwierdzić, co to jest za powłoka. Przykładem takiej tarczy jest ta, którą widzieliście na miniaturce. Są to tarcze charakterystyczne dla lat 50., 60., dla też zegarków szwajcarskich, których ja kojarzę, to na przykład Delbany albo właśnie ta Genewa. Cechuje rodzaj tych tarcz to, że już są niestety bardziej delikatne, wprawdzie nie są aż tak jak te, o których dojdziemy jeszcze za chwilę. Jednak tutaj już trzeba uważać. Szczegóły, jak czyścić taką tarczę, będę mówił na bieżąco podczas pokazywania przykładów w tym odcinku. Możemy teraz przejść już do trzeciego przykładu tarcz, które według mnie są najbardziej wrażliwe, najbardziej trzeba na nie uważać. Są to tarcze gładkie, malowane różnymi powłokami albo na przykład szlifowany metal pokryty lakierem. Na przykładzie takiego oto Wostoka powiem właśnie o pierwszym i największym zagrożeniu w przypadku takich tarcz. Jeżeli widzimy, że powłoka, którą są pokryte, ten lakier, jest uszkodzony, zaczyna się łuszczyć czy odparzać, to nie mamy co tam już ruszać lub dotykać. To jest już ogromne ryzyko. Najczęściej taka powłoka po prostu będzie schodziła kawałek po kawałku, będzie to wyglądało obleśnie. W takich przypadkach po prostu nie ma co ruszać tej tarczy. Aczkolwiek w przypadku, kiedy mamy małe zabrudzenia, To też uważam, że ryzykiem jest podejmowanie się ich skrobania czy mycia, bo takie powłoki są bardzo wrażliwe. Jeszcze do tej kategorii tarcz mówiłem wcześniej o takich właśnie z połyskiem, z różnymi powłokami można zaliczyć takie luźno malowane, na przykład jak ten Vostok, też inny. W takim przypadku też trzeba uważać z samym myciem, bo bardzo łatwo jest taką farbę rozmoczyć, wybielić, zetrzeć. W przypadku takich tarcz, tak jak mówiłem wcześniej, bardzo trzeba uważać i każdy swój ruch dokładnie przemyśleć, żeby nasza tarcza nie wyglądała jak ten Vostok, na którym właśnie doświadczyłem tego zjawiska, albo jakakolwiek inna z tej kupy złomu, którą tutaj widzicie. Jeszcze w kwestii tamtej powłoki, o której mówiłem na tych tarczach, na niej są naniesione napisy, no i oczywiście razem z tą powłoką one nam zejdą, jeżeli dojdzie do takiej sytuacji. Teraz jeszcze można wspomnieć o narzędziach, których można użyć do takiego czyszczenia tarcz i ich ratowania. One są według mnie dość uniwersalne, poza jedną dość kontrowersyjną metodą, o której powiem na samym końcu w ramach ciekawostki. Ja osobiście używam tych czyścików, które teraz możecie zauważyć, zwykłych patyczków bawełnianych oraz czasem wykałaczki, jeżeli jest taka opcja i nie ma ryzyka właśnie, żeby na przykład pozbyć się rdzy od wskazówek lub jakiegoś innego ostrego nalotu, oczywiście w przypadku, gdy to nie zagraża samej tarczy. Takie patyczki oraz czyściki używam w połączeniu z wodą z mydłem albo ludwikiem. W zupełności to wystarcza. Tak jak mówiłem w przypadku pierwszego typu tarcz, tarcz ceramicznych, takich jak od tej Doksy, którą Wam pokazałem, kwestia jest taka, że samo czyszczenie jest łatwe, ale czasochłonne i wymaga po prostu skupienia, ale efekt można osiągnąć bez większych problemów. Teraz przejdziemy do omawianego wcześniej drugiego rodzaju tarcz, w tym przypadku właśnie od takiej Genewy, która jest głównym przypadkiem, który pokazuję na tym filmie, jak go czyszczę. Tak jak mówiłem wcześniej, nie jestem w stanie jednoznacznie zdefiniować tego rodzaju tarczy. Jest to swego rodzaju powłoka naniesiona jeszcze dodatkowo na metal. Nie jest to zwykła farba. Może jest to jakaś pochodna też jakby ceramiki czy czegoś w tym stylu. Jest ona, tak jak mówiłem, nieco bardziej wytrzymała od takich tarcz, jakie wcześniej omawiałem, czyli tych z tymi powłokami, ale już bardziej delikatna niż same tarcze ceramiczne wykonane właśnie w 100% z gładkiej powłoki ceramicznej.
Tutaj, jak widzicie, zacząłem po prostu szczotkując ją patyczkami oraz czyścikiem, aż do momentu, kiedy już więcej tego nalotu rdzy, tego co się tam osadziło po wskazówkach, nie chciało zejść. Potem, jak możecie zauważyć, użyłem wykałaczki. To jest już ruch dość kontrowersyjny, sporo być może ryzykowałem, ale delikatnie to robiąc, udało mi się wyskrobać ten nalot, który nie chciał zejść. Może nie idealnie, ale się to udało. Ale jak się przyjrzymy tak bardziej ogólnie tej tarczy, to widać, że w tym miejscu się nieco odbarwiły te rowki oraz ta powłoka jest taka bardziej stalowa, a nie kremowa. Jeszcze w kwestii samych napisów, bo tam potem przeleciałem tą tarczę też w tych miejscach. Można to zrobić, tylko tak jak mówiłem, delikatnie i zobaczyć, czy same napisy nie są tutaj zbyt delikatne i czy nie zaczną schodzić. Tutaj nie ma generalnie większej filozofii, nie mam o czym mówić, trzeba mieć swoją taktykę i technikę w takim myciu. Jedynie co mogę jeszcze wspomnieć, to w kwestii właśnie takich tarcz z wzorkami, żeby to robić w kierunku ich. Tutaj mamy akurat rowki odchodzące od centrum tarczy. Po prostu jedziemy wzdłuż nich, nie na przekór, bo możemy wtedy tą fakturę zdrapać. Jeszcze mogę właśnie wspomnieć poza tą metodą o tym, że tarczę czyściłem w ten sposób bez rękawiczek. Ja często ich nie noszę, no chyba że naprawdę sytuacja tego wymaga, czyli na przykład jakiś droższy zegarek, czy sytuacja, gdzie właśnie jest bardzo delikatna tarcza. Po prostu staram się mieć czyste ręce, nie nanosić tam brudu. Robię to ze względu na moje problemy skórne, bo niestety najczęściej nie mogę zbyt długo mieć rękawiczek. Generalnie niestety nie mogę wam nic więcej w tym temacie powiedzieć, bo tutaj liczy się przede wszystkim wyczucie oraz delikatność na pierwszym miejscu oraz rozważanie każdego swojego ruchu. Polecam spróbować przeczyścić właśnie jakichś takich tarcz ze złomu, które mają poniszczone powłoki, są całe brudne, żeby zobaczyć, czy schodzą napisy, czy ta powłoka się uszkadza, bo tylko w taki sposób można nabyć obycie z niektórymi tarczami oraz własne wyczucie na podstawie doświadczenia. Warto jeszcze wspomnieć w kwestii tarcz o samych nóżkach. Mogę powiedzieć o ich regeneracji tyle, że najlepiej jest, jeżeli musimy taką opcję wykonać, użyć do tego specjalnego narzędzia, takiej frezarki, która wycina jakby miejsce pod podstawkę, a potem za pomocą specjalnych gotowych nóżek właśnie razem z takim pogrubieniem wchodzącym w miejsce, które wyfrezowaliśmy, to wklejamy.
To jest oficjalna jakby metoda, według mnie zgodna z fachem, są do tego narzędzia, bo drutowanie najczęściej kończy się tym, że takie nóżki się nie trzymają. Drutowanie mam na myśli klejenie i takie akcje, ale jeszcze to z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, wpadłem raz na pomysł, żeby spróbować to przylutować, ale to też się bardzo źle kończy. Najczęściej wtedy taka tarcza pęka, osmala się, więc tego też nie polecam. Tylko to narzędzie, które jest do tego przeznaczone. Teraz jeszcze w ramach obiecanej ciekawostki wspomnę, że jeszcze jedną z kontrowersyjnych metod na czyszczenie tarczy jest użycie ziemniaka. Tak, dobrze słyszeliście, surowego ziemniaka. Z tego, co słyszałem i widziałem, najbardziej skuteczne w przypadku właśnie takiego rodzaju tarczy jak tutaj drugiego, czyli z takimi wzorkami naniesionymi na tarczę, takiej powłoce wypukłej. Głównie działał ten efekt dawany przez tego ziemniaka na takich tarczach, które były mocno przybrudzone. Wydaje mi się, a przynajmniej ja nie miałem okazji tego skutecznie przetestować, bo nie bawiłem się takim ziemniakiem z taką tarczą mocno brudną, ale jakby ktoś chciał spróbować z naprawdę zniszczoną, to może. Chociaż ja, jak widzicie, używam po prostu czyścików. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!